Siema, ja jestem Łyba Kacper. Dzisiaj ze mną jest Fearless. I gramy dzisiaj fajną mapę na 1v1.
Dzień dobry.
Macie kod u góry. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę.
Co tutaj się robi?
Chodź, popatrz, chodź, pokażę ci.
A, tak.
Masz tutaj bardzo dużo glitchy. Taki, że możesz się przenieść do góry. Taki, że możesz stać się niewidzialny.
O!
Taki, że możesz mieć taką, że możesz mieć double pompę.
Fajne!
Taki, że możesz zmieniać widok.
Ło!
Taki, kolejny. Że możesz zmieniać wielkość, że możesz być mały albo duży.
Co?
Czekaj, zaraz pokażę. Czekaj, nie wchodź na razie, bo mi się laguje wtedy. No, nie wiem, o co chodzi. Mam jakiegoś laga. Ale okej. Można zmieniać kolor skina. Okej. O.
Co?
No. Co nie? I tutaj są itemy, w tym mityczna rybka, kałach, którego jeszcze nie ma w grze.
Ale fajne.
Ha, bo mi się wszystko laguje, mam włączoną double pompę. To dawaj. Ja gram tylko kałach i małe poty. Kałach, pompa i małe poty. O, jeszcze pójdę tu.
Kałach?
No. Ten złoty.
Gdzie ty go znalazłeś? Dobra, ja sobie wezmę skara. I małe poty.
Dobra, coś mi nie idzie.
Ja mam małe poty. I to.
No.
Dobra, to ja już jestem gotowy.
Dobra, idę. Chodź.
No dobra.
Dawaj na tej, na niewidzialności.
Na niewidzialności.
Dobra, chodź.
<laughs> Gdzie ty jesteś? O,
Chodź, dobra. 3, 2, 1.
co jest? O! Spadłbym. Gdzie ty jesteś?
Padłeś?
Nie. Tu są double jumpy, chłopie. To nie jest tak łatwo spaść.
Ptasie mleczko, lekka piana.
Ło, reklama ptasiego mleczka, jak fajnie.
Wyjątkową przyjemność
Urozmaicony odcinek jest.
udekorowane serduszko dostarczy ukochanej osobie jeszcze więcej przyjemności.
Ło, jak tutaj skoki można fajnie robić.
No chłopie, to jest fajna mapa.
Pogoda już was nie powstrzyma. Bieżnie in Fortnite.
O, ja cię nie widzę, chłopie.
A, spadłem. Trudno.
Ja cię nie widzę.
To ja daję ten reset build, zresetuj budowlę, chłopie. Teraz jesteś w szoku, bo nie wiesz, co się dzieje. Dobra, dawaj taką klepę.
Jak ty nie dostajesz? Kurde.
Jest kałacha. Ten kałach będzie za OP, jak to wejdzie normalnie. Czekaj, spróbuję jeszcze zmienić kolor. Znaczy nie kolor, tylko rozmiar, co ja gadam. Nie wiem. Dobra, nie.
A dobra, to to czekaj, zniszcz.
To daj na dole reset buildings, masz takie coś.
Kurde. Ale chłop dostał. A ja nie wiem, gdzie on jest.
Co?
To jest takie fajne! Dobra. Zrobię coś, czego się, chłopie, nie spodziewasz. Ło cholera! Wystrzeliłem się na wyspę! <laughs> Chłopie, ja jestem na zalewie zastoju. Ej, chłopie, ja jestem na zalewie zastoju.
Czemu?
No bo kulką się odbiłem na zalew, dobra.
A gdzie są kulki?
Czekaj, gdzie mnie odrodzi? O kurde. Aha. Czekaj. Musisz zakończyć grę. Czekaj, ja może wrócę do centrum. Bo zepsułem. Zepsułem i poszedłem <laughs> na mapę. Dobra, chłopie, takie rzeczy na odcinku to tylko na kanale Łyba Kacper, więc subik, łapka w górę każdy zostawia teraz. Czekaj, ja już idę, ale jakie to było piękne. To było piękne, to było piękne. Patrz, jak wejdziesz, masz takie coś tam, jak... Czekaj, nie pamiętam, jak to się nazywało. Chodź, pokażę ci, co musisz zrobić. To czekaj, nie strzelaj.
Dobra.
Ja nawet nie jestem ten, niewidzialny. No, nie mam broni jeszcze. Gdzie jest pompa? Bez kombatu.
Gdzie jest ten kałach? Śmieszny.
No największy, chłopie, takie wielgachne.
A, bo ja myślałam, że to jest na... Co? A ja cię z mitycznej.
To chodź. Patrz, chłopie, chodź tu, w super lunch wchodzisz. Aha, bo tu była kulka i jak wszedłeś w kulkę i w ten odbijacz, to szedłeś na główną mapę.
Co jest?
Co, wróciłeś na mapę? Wow.
Czekaj, super lounge.
O, wyleciałem za mapę. Bo to jest trochę zlagowane, ale okej. Ale to jest fajne. Polecam wam, pobawcie się ze znajomymi. Ja teraz muszę dopływać.
Nie!
Co ty? <laughs> To jest dobre. To fajne.
Ile ta mityczna zadaje?
200. Dawaj na niewidzialność i na same mityczne rybki. Na niewidzialność i tylko mityczna rybka.
Dobra.
Weź se niewidzialność.
No wiem.
Albo chodź w sumie, dam ci rybkę.
Mam już.
Dobra, weź se niewidzialność. I teraz dawaj.
A czekaj, bo mi się myli.
Chyba to ciężko trafić. Zwłaszcza, że tu jest dość...
Bo ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja też, bo tu jest dużo tych rybek. Skąd to się rzuca?
Co? Czemu? No już.
No muszę cię zabić. Jak to się... Ciebie się nie da zabić. No i ty mnie zabierz. Dobra, chodź teraz double pompy. Double pompę dawaj.
Dobra.
To już teraz bez mitycznych rybek. Dawaj na double pompę.
A chcę, żeby mi się skończyło to.
Dobra.
In on.
Niewidzialność?
A mi nie działa to double pompa.
Działa. Działa.
No, bo zobacz, ja mam dwójkę i piątkę, tak ciągle mi się zmienia. O, jedynka. O, teraz już dobrze działa.
No kurde, ej, ale to nie jest takie łatwe. Co?
Jest. Haha. Dobra, fajne to jest. 1-0. Dawaj, gramy dobra, do dwóch na te double pompy. Dobra, edytuj.
A ja.
A, bo nie, to sorry, to moje. Dobra, gram jeszcze jedno na double pompy. Graj, edytuj to.
Ale ciężko się edytuje.
Weź kill do ręki.
Gdzie ty się budujesz?
Ty, bo to ciężko się gra tą double pompą.
No właśnie, bo nie można strzelać prawie. Ale to już się nie da, chłopie, ja nawet...
Jest. Chłopie, trzymasz lewy. Dobra, wyłączam double pompę.
A, bo ty lewym trzymasz.
Znaczy nie trzymam, cały czas spamuję lewy i chłopie, już wyłączyłem double pompę. Dobra, jeszcze raz na tej, na niewidzialności i będzie dobrze. Dawaj, teraz robimy jedno 1v1 na niewidzialności, na koniec. Chodź, ej.
Dobra.
I 3, 4. Czy mi się wydaje, czy jest się trochę szybszym na tej niewidzialności?
Jest.
A, zrobiłem double jumpa. Ty, bo my się razem budowaliśmy jedną 90, dobra. Ej, bo mi teraz przestał double jump działać. Chłopie, to jest tak zgliczowane, że nawet te glitche są zgliczowane.
Ty
Jest, dostałeś.
kurde. Co jest? O 100 dostał. O nie, spadło.
Spadłeś.
Uuu!
Nie! Dobra, może tym akcentem zakończmy ten odcinek. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba. No to siema.